Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś zapraszam Was na krótką historię kanału, podsumowanie roku 2022 i jakie mam plany na obecny rok. Kanał generalnie istnieje od 2007 roku, ale jego prawdziwie airsoftowy początek liczę na 2014, gdy na kanał wrzuciłem pierwszy materiał ze strzelanki. Wcześniej zdarzyło mi się wrzucić dwa materiały związane z airsoftem, ale to właśnie pierwsze nagranie z gry było dla mnie definitywnym początkiem kanału. Sam pomysł na tworzenie materiałów na YouTube ze strzelanek był taki, że chciałem mieć jakiś pretekst, żeby montować filmy. Od zawsze interesowałem się grafiką komputerową, a później i obróbką wideo oraz dźwięku. I właśnie nagrywanie strzelanek dało mi materiał, na którym mogłem się bawić w montowanie filmików. Na początku w prostym Windows Movie Makerze, a następnie w HitFilm. Same materiały w swojej formie pierwotnie nie były celowane do większego grona widzów, jak ludzie uczęszczający na okoliczne strzelanki. Co widać po tytułach filmów, w których można było znaleźć tylko miejsce akcji, datę oraz dopisek Airsoft, tak aby ludzie, którzy byli na tej strzelance, mogli sobie zobaczyć rozgrywkę z mojej perspektywy. Z czasem jednak zainteresowanie filmami powoli wzrastało, dlatego też doszło do kilku zmian. W 2016 przesiadłem się na wcześniej wspomnianego HitFilma, w którym na przykład zacząłem dodawać przybliżenia na cele, gdy strzelałem. Następnie w 2017 pojawił się ScopeCam, dzięki któremu już dokładnie mogłem pokazywać trafienie i ten moment po części był dla mnie punktem zwrotnym, kiedy wiedziałem już, że robię to na poważniej. Kolejne, że tak powiem, kamienie milowe w rozwoju kanału pojawiły się w 2018. Pierwszo, gdy za namową Borka stworzyłem pierwszy film z serii airsoftowych lifehacków, z którego zapewne duża część Was mnie zna. Zanim tego samego roku dwa kolejne. Kolejnym kamieniem było, gdy zacząłem dogrywać narrację w filmach ze strzelanek oraz gdy rozpocząłem współpracę z Gunfire, dzięki czemu na kanale zaczęły pojawiać się m.in. recenzje replik, do których wtedy miałem już dostęp. Nie mogę nie wspomnieć, że w tym samym roku zakupiłem również nową kamerę, przez co strzelanki zacząłem nagrywać z trzech perspektyw, co znacząco urozmaiciło filmy. Już czując się pewnie przed kamerą i mikrofonem, w 2019 postanowiłem zacząć nagrywać materiały również w języku angielskim. Pierw trafiały wraz z polskimi materiałami w to samo miejsce, ale szybko zrobiłem dla nich osobny kanał, tak aby po prostu nie robić zamieszania.
Kolejne lata stały pod znakiem dalszego wzrostu. Pojawiało się więcej recenzji, strzelanek i poradników. Zaczęły się ze mną kontaktować zagraniczne firmy, dzięki czemu mogłem Wam pokazywać kilka ciekawych produktów. Rok 2020 z powodu pandemii oznaczał, że ilość materiałów wyraźnie spadła. Tylko po to, aby już w 2021 wyskoczyła do rekordowej jak na historię kanału ilości. Był to rok, w którym chciałem się maksymalnie poświęcić kanałowi, aby za pomocą zarobków na YouTube oraz pomocą na Patronite zmienić to w zajęcie na pełen etat. Skutek był jednak całkowicie odwrotny, ponieważ po kilku latach intensywnego prowadzenia kanału zacząłem już odczuwać zmęczenie. Z racji, że z kanału o Airsoftie o takiej wielkości jak mój nie można wyciągnąć takich zysków, aby z niego wyżyć, a pomoc na Patronite nie była tak duża, jak miałem nadzieję, to jak każdy musiałem dzielić mój czas na pracę zawodową, życie prywatne oraz właśnie tworzenie materiałów. Zmontowanie strzelanki wraz z dodaniem wszystkich efektów i muzyki zajmuje mi zazwyczaj około 2-3 dni w zależności od długości materiału i jego skomplikowania. W przypadku tworzenia recenzji ten czas często wydłuża się nawet do 7 dni, z tym, że samo nagrywanie ujęć wykonuję po pracy w tygodniu, a montaż zazwyczaj zostawiam na całą sobotę, tak aby zdążyć na niedzielną premierę. A i to nie zawsze się udaje. Zatem mój zwykły dzień w 2021 wyglądał tak, że wracałem z pracy, jadłem obiad, po czym siadałem do pracy nad materiałami, często do późnej nocy, co niechybnie zacząłem odczuwać jako przyjście z pracy do pracy. Przez to też nie miałem praktycznie czasu dla siebie, a każdy kolejny materiał na kanał powstawał nie z racji, że chciałem go zrobić jak kiedyś, a dlatego, że czułem, że muszę go zrobić. A dodając do tego problemy osobiste i zdrowotne, jak już się pewnie domyślacie, była to prosta droga do tak zwanego wypalenia. Na własne życzenie, skuszony myślą o tym, że mógłbym robić tylko to, co lubię i z tego żyć, wprowadziłem się w pułapkę i tak przechodzimy do poprzedniego roku. 2022 był rokiem, kiedy ilość materiałów znacząco spadła. Materiały pojawiały się nie tylko rzadziej, ale i często poza niedzielno-środowym grafikiem, do którego Was przyzwyczaiłem. Było to spowodowane faktem, że właśnie czułem się już mocno zmęczony tworzeniem materiałów i całym airsoftem, bo prócz rzadszej pracy nad filmami zacząłem również rzadziej uczęszczać na strzelankach. Był to rok, w którym mocno zastanawiałem się nad sensem nie tylko prowadzenia kanału, ale i samej zabawy w airsoft. I w moich przemyśleniach pojawiały się nawet myśli o całkowitym porzuceniu YouTube oraz airsoftu jako hobby, co jestem pewien, że ucieszyłoby sporo nieprzychylnych mi osób, ale niedoczekanie. Zatem jak będzie wyglądał obecny rok? Otóż po wielu przemyśleniach postanowiłem nie zamykać kanału ani nie rozstawać się z airsoftem.
Ale nie obejdzie się bez zmian. Pierwsza i chyba najważniejsza to oczywiście mniejsza ilość filmów na kanale. Jak pewnie widzicie, mamy koniec stycznia, a to pierwszy materiał w tym roku. Mam pewne zobowiązania wobec firm, które wysłałem jeszcze w zeszłym roku sprzęt do recenzji, więc te filmy na pewno się pojawią, jak na przykład recenzja rewolweru H8R na CO2, układów Perun do P90 oraz do AUGA, silnika bezszczotkowego T238, AK od Specny, czyli SA J08 Edge 2.0, szkieletów EON od Gate oraz SAE09RH. Ale na przykład w przypadku strzelanek będę się starał wrzucać tylko te faktycznie lepsze, a nie wszystko jak leci, tylko po to, żeby zapchać kanał. I w tym miejscu mogę zdradzić, że posiadam nagrania jeszcze z zeszłego roku, których nie zmontowałem, a które są na tyle dobre, że wydaje mi się, że warto do nich wrócić, jak na przykład relacja z imprezy Blask. Chciałem również kontynuować live streamy z serii na Respawnie, aby przybliżyć Wam ciekawe osoby w polskim airsoftie oraz konkretne tematy. Te działania mam nadzieję, że sprawią, że będę miał więcej czasu na inne rzeczy, dzięki czemu trochę odpocznę od ASG i wróci mi nieco utracona przyjemność z tego hobby. Wiem, że moje filmy nie tylko zapewniają Wam rozrywkę, ale są też przydatne, a po rozmowach z wieloma osobami wiem, że sprawiły, że duża część z Was zainteresowała się tym świetnym hobby, jakim jest airsoft, i mam nadzieję, że te zmiany sprawią, że wszyscy na tym zyskamy. Bardzo Wam dziękuję, że oglądacie moje filmy i cieszę się, że tak Wam się podobają. Bez Was kanał nie stałby się tym, czym jest dzisiaj. Zanim jednak zakończę ten film, mam do Was jedną małą prośbę. Jeśli pamiętacie, dzięki któremu filmowi poznaliście moją twórczość, to proszę napiszcie o tym w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw, który moment spowodował, że zdecydowaliście się mnie oglądać. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.